No cóż, jest kwarantanna. Akcja zostań w domu. Co robić w domu w takim razie? <laughs> No najlepiej chyba zostaje hodować kiełki. A dlaczego kiełki? Zerknijmy do ściągawki. Tutaj. Co daje hodowla kiełków? Akurat tu będzie ściągawka. Mamy to na, na rzodkiewce. Świeże kiełki nasion mają wyjątkowo wysoką wartość odżywczą. W wypuszczanym przez roślinę pędzie koncentrują się wszystkie składniki odżywcze, witaminy A, C, B jeden, B sześć, E, H oraz składniki mineralne, mikroelementy. Są także źródłem białka, kwasów tłuszczowych, omega trzy i błonnika. Mają wszechstronny wpływ na nasz organizm, obniżają poziom cholesterolu we krwi, wpływają na budowę i odbudowę komórek i tkanek, wykazują pozytywne działanie na serce, nerwy, skórę, krew i mózg. Chronią przed wieloma chorobami, odmładzają i odchudzają. W tym przypadku kiełki rzodkiewki są doskonałe smakowo. To zaraz sprawdzimy, bo właśnie zahodowaliśmy kiełki rzodkiewki. Zawierają najwięcej wśród wszystkich kiełków witaminy C, a także żelazo, fosforu, odpowiednio na krwi i kości. No i dobra. To oczywiście tak, żeby nie było kiełki. Cała na że przygoda z kiełkami specjalnie dla Was zaczęła się trzydziestego marca. Jak widać, niecałe pięć dni później, czwartego kwietnia, mamy gotowe kiełki. Do wyhodowania kiełków oczywiście można użyć słoika, jakiegoś naczynia, a ja, nazwijmy, jestem w cudzysłowie wygodny, ale zarazem wygodny, bo skorzystałem z takiej oto kiełkownicy marki Plantico. Oczywiście są także inne. I zahodowałem sobie kiełki w trzech wersjach. Jest to fasola mung oraz tutaj dwa rodzaje, właściwie to dwie szalki, nie tyle dwie, co dwa rodzaje rzodkiewki. Oczywiście kiełki można było już dzień temu zebrać, kiedy nawet dwa, kiedy one były na fazie e, takich jeszcze zagiętych, nazwijmy, pałączków, ale ja lubię takie, jak mają listki. No to co? Najpierw testujemy rzodkiewkę. Kiełki rzodkiewki są Hmm, ostre. Zobaczmy tą drugą. Rzodkiewkę. O, daje, daje. Może nie jest to pieprz cayenne, ale jak najbardziej. O, ta też ostra. Teraz fasola adzuki. Zobaczcie, jak ładnie wyrosła. Już zaczęła taką fazę listków, jak ja to mówię. To co, smacznego. Mmm. Naprawdę dobra. Kiełki oczywiście rano przepłukałem. Tak jak zobaczycie na materiale startowym. Albo widzieliście. Kiełki należy dwa, trzy razy dziennie płukać. Oczywiście kiełków jest naprawdę bardzo dużo na rynku i różnych producentów. Osobiście nie jest tak, że jak kiełkownica Plantico, to hodujemy tylko Plantico. Kiełki z Plantico. Ja tutaj na przykład mam, no, w związku z tym, że jest ograniczona, nazwijmy, yy, możliwość chodzenia do sklepów, moje, korzystam z moich zapasów, które jeszcze mi zostały. Mam to kiełki Legutko w takiej postaci zestawu, gdzie jest kapusta czerwona, rzeżucha, rzodkiewka i rokieta siewna. Tak, rzeżuchę można wyhodować w kiełkownicy. Oczywiście rzodkiewka. To jest akurat z firmy Plantico, tutaj Legutko, widać, o, doskonale sobie radzą <laughs> i nie gryzą się na jednych szalkach nasiona. No to to, mm, teraz tak. Oczywiście wszystkie kiełki, mniej więcej jest to średnia trzy do pięciu dni. Niektóre wymagają te dwa dni dłużej, do siedmiu dni. Tym się nie martwcie, naprawdę. Może być tak, że jedną, ta, jedną szalkę się opróżnia i od razu następuje następną porcję kiełków. Dzisiaj akurat byłem w, nazwijmy w Polo Market i tu kupiłem kiełki Vilmorinu są, Vilmorin Garden. O, tutaj akurat są, jest rzodkiewka, mieszanka pikantna z Vilmorinu i mieszanka delikatna. Z ciekawości zobaczymy, co zawiera mieszanka pikantna yy, kiełków. Czy jest wymieniona? No niestety nie, tylko opisane, że jest zastosowanie jako dodatek do dań głównych, kanapek i sałatek. Oczywiście nasiona zalewamy letnią wodą, może być tak wyparzony także słoik. Oczywiście przepłukać co najmniej dwa razy dziennie, po około czterech dniach są kiełki gotowe. Szkoda, że nie wymieniono składu. No ale cóż, no o. To są właśnie Vilmorin Garden. Teraz tak. Na co właściwie można wykorzystać kiełki? Na kanapkę. Czyli masełko, chlebek i taka porcja. Można bezpośrednio Podjadać z kiełkownicy albo fasola azuki. Delikatnie na olej, na patelnię. Zrumieniamy. Inne jest nadzienie do naleśnika, do omletu. To nawet taką wcześniejszą. Och! Naprawdę jest ostra. Ale cóż, jeszcze zbliża się, wiadomo, Wielkanoc. Jak Wielkanoc, to się kojarzy oczywiście z rzeżuchą. Zaraz zasiejemy rzeżuchę. Wyhodujemy na takim zwykłym po prostu pojemniku spożywczym z użyciem bardzo prostych trzech materiałów. Będzie to zwykły papier, taki ręcznik papierowy, przygotowana woda i nasiona rzeżuchy. No to co? Chwilowe cięcie. Ja dzisiaj, jak, jak mówiłem, kiełki pójdą, te pójdą akurat do warzyw, na, do, do warzyw będą zjedzone, a te idą na dziś, dzisiaj na, na, na sałatkę i na kanapki. Jak widzicie, hodowla tak naprawdę kiełków nie jest trudna, nie, nie, nie wymaga wielu, nazwijmy to, wyrzeczeń. Trzeba pamiętać dokładnie, tak jak mówiłem, żeby podlewać dwa trzy razy dziennie przygotowaną wodą, trzy do pięciu dni. Woda ta się nie marnuje, bo wodę tą możecie z kiełków używać do podlewania kwiatów. Nie, że wylewamy, przepraszam, do zlewu albo do kibla. Nie marnujmy wody. Można spokojnie podlewać nią kwiaty domowe. Oczywiście wiadomo, jak storczyki czy coś, no to, to nie, ale typu jak, przepraszam, moja paprotka, czy rosnąca tu za nami oto mięta meksykańska doskonale przyjmują i nie narzekają. Tak samo podlałem nią, podlewam nią liść laurowy. A co tam? To co? Przechodzimy do hodowania rzeżuchy w pojemniku.
Obiecałem rzeżuchę, to robimy rzeżuchę. Tak jak powiedziałem, czego użyjemy? Pojemnik spożywczy. Ważne, żeby był spożywczy. Mamy przygotowaną wodę, ręcznik papierowy. To co, trzeba najpierw... O, i o rzeżuchę tutaj, o, i taką z królikiem.
Klasyczną, a nawet jeszcze gdzieś mi się zachowała z, z napisem marki Real. Reala już nie ma, co prawda, ale jeszcze rzeżucha jest i nic jej się nie stanie, wzejdzie na pewno. Nasiona się nie zepsuły. No dobra, najpierw trzeba przygotować podłoże. Oczywiście rzeżuchę można zrobić, by było w... Tutaj także doskonale robiłem ją już wiele razy i w tutaj kiełkownicy. Yy, można ją zrobić właśnie w pojemniku, posiać w ziemi, bądź gdzie jako podłoże damy ligninę albo watę. A ja już tu, tak jak powiedziałem Wam, użyję ręcznika papierowego, czysto septyczny. Dobra, odmierzamy. Akurat jest szerokość dobra. Oj, zimny ogrodnik, masz ponacinane, a nawet potargać musisz. Dobra, poskładamy tak ładnie. Przynajmniej postaram się postarać składać ładnie. Czyli taką grubszą, o, zrobimy warstwę. Trzeba będzie przyciąć. Zagniemy do środka. Proszę, jak ładnie podłoże przygotowane. Co? Siejemy rzeżuchę. Zobaczymy, czy tutaj nam wystarczy to, co mamy z jednej paczki, czy będziemy... Ale właśnie, ponieważ jakbym posiał, a polewał wodę za potem, to mogłoby mi się nasiona trochę rozjechać po tym, to najpierw lekko zwilżę ręcznik i teraz posieję rzeżuchę. A co se będę, nie będziemy sobie żałować, jest jej tutaj sporo. Paczka jest otwarta, to uhu, oczywiście rozprowadzić równo i co? Gotowe. Hodowla rzeżuchy, czas start. Myślę, że tak za około siedem dni będzie ładny tutaj zielony las. Teraz jeszcze delikatnie użyję wody. Przypominam, woda przygotowana. No, ostudzona, żeby niektórzy nie wpadli na pomysł i gorącą, gotującą się nie zalali, bo to Teraz nasionka jeszcze tutaj tak trochę się rozpływają, ale potem jak już się ładnie namoczą, to w zupełności będą rosły. Same, bez przesuwania się. Można tu nawet jeszcze, myślę, trochę dosypać, nie pogryzą się. Oj, żeby nie za dużo. No nic, jeszcze. No i git. No, czekam na zbiór rzeżuchy. Czy będzie stanowić dekorację, czy dodatek do jajek faszerowanych, jeszcze nie wiem. A być może będzie stanowiła łączkę dla kurczaków jako ozdoba na stół wielkanocny. Hej!